Hej, pamiętaj, że jak zaczynasz swoją przygodę z uwodzeniem, to nie jest tak łatwo na początku poderwać kobietę, nie jest tak łatwo umawiać się na swoje wymarzone randki, na spotkania z kobietą, więc to wszystko jest proces. Tak jak proces w sporcie, żeby być ładnie umieśnionym facetem, żeby być szybko biegającym facetem, to potrzebujesz na to czasu. Czasu, ćwiczeń, spotkań i jeszcze wielu innych rzeczy. Więc nie nastawiaj się nigdy na to, że po 2 dniach będziesz miał rezultaty, będziesz mistrzem uwodzenia i będziesz podchodził do najpiękniejszych kobiet z niesamowitymi rezultatami. Tylko podejdź do tego na początku na luzie, nie nastawiaj się na nic. Nastaw się na to, że jak podejdziesz do kobiety, być może się doedukujesz od niej czegoś, może cię pozna kiedyś z inną koleżanką, a może dowiesz się coś, o czym nigdy nie miałeś pojęcia, bo kobiety również edukują, są bardzo pomocne i warto z nimi rozmawiać na różne tematy. Najważniejsza rzecz, żebyś się nigdy na początku na nic nie nastawiał. Podchodził jak do czystej karty i na luzie, ze swobodną, uśmiechniętą minką podchodził i z nią rozmawiał. Co będzie z tego, to będzie. Im większe będziesz zdobywał doświadczenie, tym będzie ci później łatwiej, swobodniej i będziesz spokojnie mógł z czasem podchodzić i podrywać najpiękniejsze kobiety, które ci się podobają. Jeżeli na dzień dzisiejszy masz z tym problem, zapraszam cię serdecznie na moje szkolenia. Link masz na dole: akademia-dm.pl. Pomogę ci i poprowadzę cię od początku w tym wszystkim. Hej!